Frejo, zlituj się. Komu ja dom ostawię?
Mogę cię na chwilę oderwać od modlitw?
Możesz. I tak nic nie dają.
Ponoć masz jakiś problem z klątwą.
Ano mam. Patrz, widzisz ten koński łeb na żerdzi, co tam leży? To...
Nithing, rodzaj uroku. Widziałem już takie. Przynoszą nieszczęście, czasem nawet śmierć.
Ta! Wyryto na nim imię mojego pierworodnego, Tialwe. Gorączkuje z dnia na dzień, słabnie. Boję się, że nim księżyc minie, przyjdzie mi go grzebać. Sam próbowałem odczynić klątwę bez skutku.
Mogę ci pomóc na dwa sposoby. Po pierwsze, mogę namówić osobę, która postawiła Nithing, by sama odczyniła urok. Albo odbić przekleństwo, wypisując jej imię na żerdzi. Tak czy inaczej muszę wiedzieć, kto za tym stoi.
Ale ja nikomu nie wadzę. Nie znam nikogo, kto by mi źle życzył.
A więc śledztwo.
Hmm?
Nithing. Potężna klątwa. Na drzewcu wyryte jest imię. Tialwe, syn Lotara. Trop jest świeży. Warto się tu rozejrzeć. A to co? Kobiecy szal, charakterystyczny wzór i charakterystyczny zapach. Rozpogadza się.